Ke matha jwalo ka sekipi se nyoloha tiping, ke matha jwalo ka ketjhe e theohela mpeng ya lefatshe nkile lekgolo la banna.
Witajcie w Lesoto, witajcie w krainie afrykańskich górali, krainie o niezwykłym jak na Afrykę górskim klimacie. Pogoda jest tu jak to w górach, zimą śnieg, latem leje. Od czasu do czasu wychodzi słońce i wtedy jest bosko.
Podróż do tego miejsca, które UNESCO umieściło na liście Światowego Dziedzictwa Kulturowego, zacząłem od malowniczej jazdy lokalnym minibusem. Dotarłem nim na skrzyżowanie dróg gdzieś pośrodku niewielkiego królestwa gór, jak nazywa się potocznie Lesoto. Oczekując na jakikolwiek pojazd, który podrzuci mnie w stronę Thaba Bosiu, wstąpiłem do przydrożnego sklepiku, gdzie w rytm swojej muzyki bawili się afrykańscy górale. Naszą podróż rozpoczynamy w grudniu, czyli latem na tej półkuli, w niezwykle ciekawym miejscu Afryki. Tak, słuchajcie, na pace policyjnego wozu w towarzystwie tej takiej miłej pani, hello, hello, zajechaliśmy w piękne góry. Jestem na granicy pomiędzy R P A a Lesoto w górach Drakensberg. Zmierzam do Thaba Bosiu, twierdzy króla Moszesze, który w dziewiętnastym wieku zjednoczył Lesoto. With my nice policeman and a police girl. Yeah?
Police woman.
This police woman. Dalej.